My enemy!
Okej.
Their fate is sealed, my lord! They are besieged! I have them trapped, my king.
I mamy full armię.
Shall not relent, ever!
To mnie cieszy.
An honor to serve, my lord.
Nice.
Forming a vast and noble force, my king.
Okej.
Yes, my king.
Ładnie nawracasz, ładnie.
As you wish. Of course, my lord. On my way.
Jest jednak Hiszpanie to są. No, czyli będzie ciężko.
Of course, my lord.
Dobra, ty wracaj tutaj.
Reaching until morning, my lord.
Najwyżej przyjmiemy sobie wszystkie prowincje Egipcjan. No czemu by nie? Tu jest Sycylii. Tu też, tu też.
My lord.
Dobra, tych rebeliantów trzeba stąd wygonić.
Yes, moving to engage.
No. Jedna jednostka mniej na mapie.
Your will, my king. Yes.
Mogę wszystkie wyciągnąć?
Orders, my king. Forming one force.
Dosyć pomocne.
An honor, my king. With honor. Be ready to...
Francuzi.
Honor dictates I inform you.
No.
An honor to serve, my lord.
My lord.
Confronting the enemy honorably, my lord.
Mam nadzieję, że się komputer obroni. Remis.
We fought for you. We...
Dobra, zaakceptuję odkupienie żołnierzy.
May we meet on the battlefield, you and I. Honor dictates I inform you I intend to attack.
Orders, my king. Forward.
Okej, mamy małą armię.
Yes, my king.
Tu Francuzi jeszcze coś szukają. Ich jak mrówków tutaj teraz się narobiło. Okej.
How may I serve? Continuing tomorrow, my king.
Co tu bym mógł jeszcze wyczarować? No, do Budapesztu zbliża się armia mediolańska.
O, popatrzcie, kogo my tu mamy. Poproszę husarzy. Które jeszcze oni nie mają tych charakterystycznych skrzydełek. Dobra, a co tutaj w Sofii się dzieje? Dobra, weźmiemy stajnię, będą nowe jednostki chyba. Polscy rycerze, jazda strzelecka, polska szlachta, husarze. No dobrze, będą mieć husarze już tutaj. W stajniach hrabiego. Fajnie. Nowogród mogę zaatakować? Aha, zapomniałem, że to jest ta tura.
I will make them fear you.
Leaving the army.
No dobra. Jerozolima. Co tam Wenecja, coś od nich chce, widzę. Nowogród nic.
A new plague grips the land. The Black Death rides upon the wind, killing all who breathe it in a matter of days.
O. No i mamy.
What horrible crime has mankind committed for God to punish the whole world so horribly?
Cholerę. Czarna ospa inaczej. Okej. Mam zablokować port w Cannes. To będzie tu wszędzie minus do populacji, to lepiej trzeba się spieszyć troszeczkę.
An honor to serve, my lord. Honor and courage, soldier.
Czemu ty tędy nie poszedłeś?
We march to war.
Dobra, przepękamy to.
Be ready to move in the morning, men.
Szkocja coś kombinuje tutaj u mnie, widzę.
We shall not relent, ever!
Dobra, Nowogród.
We march to our enemies' doom!
Z automatu.
Ah! They deserved nothing less than death! They are broken!
Dosyć dużo kasy jest do splądrowania.
We are triumphant!
Okej.
My king. Forming one force.
Fajnie, bo tworzy się mała armia.
Yes. Move out. If there was a path here, it is gone now.
O! Dobra, walniemy od razu Oslo.
W końcu!
The enemy lies defeated! We are victors! Strength, honor, and victory!
Mamy spokój z frakcją Dania. Nareszcie. Kardynał duński umiera. Raport z rekrutacji, rodowe wieści. Okej. Już mamy 32 obszary i 92 tury do końca. No nieźle mi idzie. Ale wątpię, że chyba już dzisiaj poprowadzę jakąś bitwę. To jest taki... Raczej zagrajmy dzisiaj na szybko, żeby zrobić straty.
Your will, my king. Be ready to move in the morning, men.
Znaczy nadrobić straty, o. Tak to powiem i teraz tak. Kusi mnie coś tutaj wywinąć.
Yes, my king. As you wish.
Czyli tą kapliczkę trzeba tu wybudować. No, są Angole. No to jeszcze kilka prowincji francuskich.
Splitting our force, my king.
Okej. Spróbuję już porozganiać całą Francję. Może ich udupię z tym Paryżem. Jak się uda do 40 tury. Oj, Szkoci.
We must fight or forfeit. The enemy has laid siege.
Najpierw chcieli zawarcie rozejmu, a teraz co? Znowu atakują. No dobra.
An honor, my king. Confronting the enemy honorably, my lord.
Francję w pip. Wypadł mi stąd.
Faith and courage have made us victorious.
Okej. I na Paryż.
An honor to serve, my lord. God be with us, men. We march to battle. Honor and courage, soldiers. We march to war.
Okej, mogą doszukać kilka jednostek, ale dobra, niech już tak będzie. Szkocja mi teraz tutaj dupę zawraca.
Your will, my king.
Dobra, jednego dowódcę muszę wysłać.
Yes.
Ty pójdziesz tam. Co tu mogę zwerbować za jednostki? O, już nieźle. Dobra, z Gizy zrobimy bastion.
An honor, my king.
I postaram się zdobyć Paryż.
Leaving the army.
Dobra, Klecha nawraca Gizę. A tu jestem w czarnej dupie. Dobra, wiem, że to przegram. Ale zaraz się odkujemy na Szkotach. Mogłem jednak poprowadzić to osobiście, ale <laughs> zważywszy na mój czas nagrywania. O, Anglicy się pokazali. Myślałem, że będzie spokój.
To the walls! Our enemy has laid siege!
Okej. Ale ja mam jeszcze jednostkę z tyłu w duńskiej stolicy. Czy nie jest wszystko stracone za Anglikami? O, w końcu papież umarł. Zostałem przywrócony do łask. Antwerpia okupowana. Hamburg przez Anglię. Okej. Osady, które to dotyczy Giza, Zagrzeb, Sofia. No jest źle. No chodzi o tej czarnej zarazie. Wybór papieża, no. O lol, nie wierzę. Tylko tych trzech do wyboru. Z tymi, co prowadzę wojnę. O lol. Dobra, zagłosujemy na Szkocję. A, niedobrze. A fajnie, że zostałem przywrócony do łask. Okej. Więc tak.
Orders, my lord.
Wy tutaj.
Forward!
Anglię trzeba wykopać stąd.
My king. My lord. Marching to battle with pride, lord.
Stracić wszystkich.
The enemy lies defeated. We are victors! Yes, lord.
Okej.
Confronting the enemy.
Kilka rekrutacji.
Moving to engage.
I teraz tak.
An honor to serve.
Paryż.
God be with us, men. We march to battle.
No macie pecha niestety.
Yes, my king, laying siege to the enemy. Besieging army at your command.
Okej.
How may I serve?
Okej, no to nawracaj, nawracaj.
And my king. Joining forces.
Straciłem jedną osadę. No szkoda. Dobra, doszkolimy te jednostki, później te. Okej, jednak Paryż zdobędę do 40 tury.
Leaving the army.
Okej, wszystkich powyganiałem z Paryża.
Strength and honor!
I splądrujemy osadę.
We are victorious! A noble way to claim these lands!
Pięknie.
Victory!
No, Francuzi mają niestety pecha, że na mnie trafili. Okej. Fajnie, jakby ktoś jeszcze Francji skopał dupę. Okej, jak widzicie, już Europa opanowała ta czarna śmierć. Nawet postaci, które to dotyczy. No i będzie czystka w armiach.
Yes, Lord. Moving to engage, my king. A crushing victory! They must fear us now!
Dobra.
Your will shall be obeyed. You should fear us coming, my enemy!
Musimy polecieć z odsieczą.
Once we breach the walls, they are finished.
Marching to battle with pride, Lord.
O, francuska armia dosyć spora. Dobra.
Don't leave us. Yes, our foes have bested us. We must retreat.
No nie jest to za wesoło. Jakiś większy oddział się uratował. Gdzieś miałem dyplomatę, o ile pamiętam. Nie, mamy szpiega w Krakowie.
My king. Sire.
W sumie wyślę go gdzieś tutaj, żeby mi obadał teren.
No further today, my lord.
Dobra, Paryż jest nasz.
Doszkolimy wszystko. Coś tu się wybuduje i teraz tak. Rekrutacja. Mogę coś już w końcu rekrutować? Mogę. No nareszcie. Jednego księdza. I doszkolimy sobie jednostki. Okej. To jest godzina. No i nic, ludziska, do 40 tury dotrwam i kończę z nagrywaniem na dzisiaj.
Your will, my
My king. Forming one force.
Z kim prowadzę wojnę? Stan się nie zmienił. W sumie nawet by było dobrze z Rusią
An order!
Orders, my king.
coś dokończyć. Okej. Muszę chyba cofnąć. Aha, jest naprawione budynki zostawiłem po sobie. Okej, tak. Ja będę musiał cofnąć całe wojsko.
We shall not relent, ever!
I kolejnym miastem, jakie zdobędę, będzie gdzieś tutaj. W tych okolicach. O, tutaj już ruskie idą do nas. No, zdarza się. O, dobra, krucjata tutaj dotarła.
My lord. Men, march!
Okej.
My king. Joining forces.
An honor to serve, my lord.
Gdzie was bym mógł wysłać? Skopiecie dupy Niemcom i Mediolanowi. Chyba tak to zrobię.
We cannot go there, Lord.
3 tury.
With honor.
Akurat dojdziecie na czas.
Orders, my king.
Dowódca, dowódca, dowódca. Jakiś jeden dowódca. Kazimierz Herman. Dobra, ziomek, bierzemy cię.
My king. Yes.
Z tymi oddziałami. To sobie do szkole.
Orders, my king.
Yes, Lord.
I pójdziesz do Bukaresztu.
My king.
W Bukareszcie coś mogę do ciekawego szkolić? Nie. Tutaj. Doszkolić? No mogę już kilka jednostek. Rekrutować nic. Kolejka zapchana. Okej.
Your will, my king.
Kilka tutaj jednostek.
An honor, my king.
Wy pójdziecie jako wsparcie dla głównej armii, także poczekacie chwilę.
We march, my king. Set watches. We rest here, men.
I teraz tak. Co z tą skubaną Antwerpią zrobić? Proszę wygonię tych Francuzów.
Your will, my king.
My king.
By zacząć czekali.
Confronting the enemy honorably, My lord. Faith and courage have made us victorious.
Yes. Moving to engage. Yes, my king.
Dobra, otrzymacie oblężenie.
An order. We march to our enemy's doom.
Wy też.
Let me take their walls now, my
Okej, dobra, koniec tury.
Long live the king! Leaving the army.
Okej, Francuzów trzeba wykosić, bo to jest normalnie dla mnie plaga. I Szkocję też. Co wy teraz chcecie ode mnie?
Scotland demands an audience.
Nie.
Och well, perhaps we can come back. Aye, farewell.
Zobaczymy, jak to się potoczy. Porażka, no ale wycięli im 200 jednostek.
Curse them! Yes, my king. Breaking the siege.
Nie, na pewno nie oddam Antwerpii Szkotom. Tak samo w Paryża Francuzom. Okej, dobra. A, do Halicza dotarło zaraza. W Paryżu jest jeszcze. Niedobrze. Źle to wróży.
Orders, my king. Move out.
I straciłem dowódcę jeszcze, no i jeszcze lepiej.
My king. Forward.
Okej, wy pójdziecie z powrotem do tego miasta. No w ogrodzie jest też ta czarna zaraza.
Your will shall be obeyed.
Yes, my lord. Men, march!
I will make them fear you.
Okej.
Yes. Forward.
O lol.
We shall not relent, ever.
Of course.
50% dopiero.
An order.
Tyle jednostek możesz kupić. Mam coś bardziej ciekawsze jednostki.
Yes.
Dobra.
Move out.
60%. Ojery.
We shall not relent, ever. Move out.
Dowódcę na pewno muszę zwrócić.
I will make them fear you.
Yes. My king. My lord. Yes. My lord.
Okej, jednostka najbardziej uszkodzona. No dobra.
Splitting out, my lord.
Wy polecicie do Wilna szybciej.
Men, march! We move onward tomorrow.
Okej, kilka jednostek dodatkowych. Dobra. Tu gdzieś armię przerzucałem jedną. O, tutaj jest.
Yes, my king. Yes.
You are...
Your will, my king.
Fajnie, bo mediolan, że mnie leci.
With honor.
Orders, my king. My lord. Forming one force.
Okej. Bo doszkalam to mięso armatnie. Czy mogę coś doszkolić? O, mogę. No dosyć sporo jednostek. Wy mi się przydacie. Tutaj także kilka jednostek. O, nice. Świetnie. Okej. Tępicie herezji. O, za długo nie pociągniesz, ziomek. Masz 55 lat. Dobra. Kolejna tura.
The enemy lay siege, my king, but we will not relent.
A, w Nowogrodzie będzie teraz... Nie, w Kijowie będzie afera.
The enemy lays siege, my king.
Uuu. Mongołowie nas atakują. Mamy zwycięstwo.
God has delivered us unto victory!
Pięknie. Dowódca się popisał. A! Dobra. Więc tak, możemy teraz zająć sobie Jerozolimę ze spokojem. Wytniemy jeszcze kilku
Leaving the army.
Mongołów. Dobra, lecimy na pomoc Kijowu. Ojery. Wiecie, o co mi chodzi. Kijów odbić.
My lord. My king. Marching to battle with pride, lord. Victory for our people, for our king!
No. Nie drażnijcie lwów, bo wam kijów zabraknie. Więc tak. Mam do szkolenia kilka jednostek. Coś, o, dobra, wybudujemy katedrę. Zajazd i wielki ratusz. Płatnarza ciężko zbrojnych nie chcę.
W Krakowie nic też nie chcę. Nic nie ma ciekawego.
Begone! You are not my liege.
Dobra. Doszkolenie ciąg dalszy. W Bukareszcie nic sobie nie wezmę, ale już z...
Yes. Orders, my king. Yes. Men, march!
Pontak. Bran, o sorry.
Joining forces.
Yes.
Dobra, wylecicie tutaj.
Men, march!
My lord. My king. Orders, my king. My king.
Dobra, rozwiążę jedną jednostkę. I tych tutaj
Do not fear the
Yes. Forward.
przetransportuję.
Orders, my king.
I dowódca mi frakcji tutaj, znaczy dowódca tej jednostki zginął.
Men, march!
An honor, my king. Your will.
Okej. Sprawa uratowana.
Yes. Move out. My king. Yes. My lord. Splitting our force, my king.
No dobra, te jednostki rozwiążę.
My king.
Miało być druga armia jako wsparcie.
Forward.
Ale dobra, daruję sobie to.
Yes.
Okej. Co tutaj słychać ciekawego? Reims jest oblekane.
Yes, my king.
My lord.
Honor and courage, soldiers.
Ale obrona będzie skuteczna.
We march to war. Faith and courage have made us victorious.
Okej.
An order.
Yes.
O, lol, dobra. Wstrzymam się z tym atakiem. Nie chcę znowu dostać ekshumaniki. Tu się ładnie dowódca popisał. Więc doszkalamy wszystkie jednostki. Albo wiecie co? Tak zrobimy.